Welcome, z tej strony Agnostic, a to jest MW3 Spec Ops. Smack Town się nazywa ta przepiękna misja. I jestem tutaj wraz z Kuzko, który chyba siedzi na kompie.
Smackdown. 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 Oh, oh, smackdown. <laughs>
To nie jest występ karaoke, także proszę nie śpiewać.
Popatrz, jaka prędkość strzału będzie.
Wyłącz cheaty i gramy.
Makro.
<laughs> A co, coś zrobiłeś, że szybciej strzelasz?
No, ustawienia. Masz. Bo ja te ciastka klikam, nie? <laughs>
Jakie ciastko, o co chodzi?
Taka gra. No i tam sobie autoklika ustawiłem, tak sobie trzymam i z prędkością tam. <laughs> Jakąś dużą prędkością.
Zabij go, zabij! Dobra. No. Będzie następny zaraz. Dobra.
Tak fajnie, klikam sobie F3 na strzał i on strzela ze fajną tam częstotliwością.
No i sam celuje.
Fajne to makro.
Fajnie, sam celuje.
No.
Ej, twój był ten po prawej. Genji Mac. Czemu my musimy zabijać tych murzynów? O nie, prawie nas trafił.
Politycznie poprawna gra. Jak to kiedyś mój kolega powiedział.
O!
<laughs> Jak to szalałem.
Wrzuciłem do helikoptera, człowieku!
Co ty zrobiłeś?
Odbił się granat od drzewa i do helikoptera.
No i mi tu odrzucić mógłbym przez chwilę.
Do helikoptera wpadł. <laughs> Ciekawe, czy by wybuchł helikopter.
Szczęście uratowałem sytuację. Ja go mogłem odrzucić przez chwilę. <laughs>
No, ja też. O, od razu miałem przeładowany magazynek.
No, masz od razu full.
A boom!
<laughs> Spadło mi tu pod nogi mi spadł granatnik.
Co?
Tu leży. Granatnik leży mój.
Tak?
Co? Widzisz go?
<laughs>
Taki? Czopek taki?
No, a dlaczego aż tam?
Widzę. No bo, no nie wiem, spytaj się go.
<laughs> Granatniku, dlaczego aż tam?
Nie uwierzysz. Goście skaczą, żeby mnie strzelić. No nie.
Co? Gdzie skoczył?
Skaczą. Gościu podskoczył, żeby do mnie móc strzelić.
<laughs> Serio?
No.
Troszeczkę za cicho mam grę jednak. Ale to nic.
A! Quickscope'a.
Dobra, zabiłem go.
Okej, czekaj, nie? No to bierzemy. 36C jest potężny. LSW.
Może Strikera?
<laughs> Logic.
Dobra, mam Striker. MP7, MP7, MP7.
Rapid Fire ma ta broń założona, to jest LKM.
No, LKM mają Rapid Fire, nie wiedziałeś?
A, no tak. Zapomniałem. Przyzwyczaiłem już. Tam Rapid Fire w MP7 idzie.
Boże, jaki ma odrzut ten MP7. To nie MP7.
Tutaj chociaż, nie?
No właśnie. Przecież to nie jest MP7 z multiplayera.
No. That's such a true.
Ja chcę zwrot pieniędzy.
Tak jak w zombie w Black Ops 2. <laughs> Dają odrzut do broni z zombie.
To...
No.
Plecy. W plecy mi strzelił, wiesz? Ej, to ja.
Nie ty, uwierz mi. Trust me, I'm a doctor.
To ja. Jakie debile obok mnie wchodzili do góry na budynek, wiesz, po drabinie. I po prostu we mnie nie strzelali, bo mieli skrypta, żeby wejść po drabinie na górę.
No. Już ta gra to jest jeden wielki skrypt.
Bez sensu.
No ale tak jest.
No. Niedobrze, niedobrze.
Zostaw mnie. Plecy masz też.
LOL, 8 hitmarków w niego miałem. Wejdziesz po drabinie tutaj, to cię podniosę.
No. Czyli tam.
Chodź. W ogóle szedłeś w moją stronę?
Strzelają sobie.
Ech. Dobra, idę podłożyć bombę.
Ale oni teraz, wejdź tam tylko i się zatrzym, bo oni już będą strzelać.
Tudum, tudum.
Jak wejdziesz tam, już będą strzelać.
No.
Wiedziałem.
Ale zeszedłem na dół. Idę.
Gdzie konkretnie jesteś?
Przy budynku. Tutaj na parterze, na parterze.
Fuck. Czekaj.
Mhm. Poczekaj. Ja się będę zbliżał, spoko.
To... Fuck! Dół jest cały oblężony.
Powoli, nie ten. Nie ruszaj się tak. Tam masz z tobą wyjście z budynku.
No.
Tam na parterze. Takie po lewej wyjście.
Czekaj, czekaj.
I tam będę w pobliżu. Dawaj, szybko.
Biegnę.
Szybko, szybko, szybko. <laughs>
Naprawdę teraz uważaj, bo...
Rozwaliłem ten jeden cel.
Rozwaliłeś, tak? To dobrze.
Mhm.
Już jeden z głowy.
Boże, mam jakieś przewidzenia. Zdawało mi się, że gościu tam strzela to. Ale to nic tam nie było.
Auto wysadzić trzeba. Czekaj, i po kolei ja przebiegnę i...
Roger, Roger. Biegnąć za tobą, nie?
No, no, no. Kurde! Nie biegnij! Nie biegnij. Dół, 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 chodź tu.
Przeładuję.
Chodź tutaj. Mamy czas. Nie chcę tego zepsuć, wiesz?
Mhm.
Tu się trzymajmy.
Flashem rzucam.
Okej.
O, niestety mam za cicho grę i może być nie słychać za bardzo, ale...
Patrzę czy naprzeciwko. Tam sfreszowałem jednego też.
Dobra. Dwóch załatwiłem.
Ja tu jak coś jestem na dole, pilnuję, czy ktoś nie biega. Okej.
Mhm. Zabiłem z trzech gości.
Okej, okej, powolutku. Aha, okej. I teraz uważaj po lewej. Chodź do tyłu tutaj, chodź do tyłu.
I co? Wcale nie wybuchło to coś chyba. Myślałem, że to cały budynek wybuchnie czy coś. Do tyłu musimy się tylko wrócić i pewnie tam już tylko wskoczymy i tyle.
Uważaj. Rzucić flarę i poczekać na helikopter 20 minut.
Mm. Tak. 20 minut. To dodawaj. Zbliżam się ten. Tam, bliżej. Zbliżam się bliżej. Tam już czeka samolot. Helikopter.
No ale będzie ciężko się zbliżyć.
Dawaj.
Naprawdę.
Yeah!
Jak tu siedzę, przysięgam wam, wszystkim, którzy to oglądają, graliśmy w tę misję naprawdę ponad 50 razy, naprawdę.
<laughs>
Spędziliśmy na niej, stary, 6 godzin albo 5, tego tak nie czujesz, ale naprawdę.
No. Wiem, za każdym razem się przywitywałem. <laughs>
Nawet ja już mam dość się witać za ciebie.
Oj.
Także naprawdę szacun, jak doglądaliście do końca ten długi materiał, bo trwał ile? 9 minut, a teraz pewnie już 10 z moją dodatkową grą, tak zwany prolog.
9 minut.
Albo nie, prolog? No nieważne. Prolog jest na początku. Także dzięki za oglądanie.
Preludium.
Oby wam się podobało. Na razie, cześć.
No, na razie, cześć.